No i co? No i co, kurwa jebana? Gówno! Gówno, kurwa! No i gówno, kurwa! No i kurwa gówno! Jebana!
Halo, siema. Jesteś tam?
No i co, że jestem? Weź mnie stąd wyciągnij, kurwo! No i co, kurwa? Nie widzę, co trzeba przepić. Zaraz wracam. Nie może tak być, że ja, kurwa, nie mogę zrobić misji. No jak? Jak mam zrobić jak misję, jak nie mogę się dostać, kurwa? Kurwa, no jak? Koniec. Idziemy inną misję robić. Akurat nie idzie innej misji zrobić, bo musi być akurat ta misja. Kurwy jebane! Może by jakaś kurwa widownia, pierdolona dziwka mi pomogła zrobić to, co?
Widzą, jaką mam misję. Może by wpisały w Google, kurwa, jak się nie umie szukać, to niech się zabiją, kurwa, niech się potną, niech se gardło poderżną. A porządna widownia niech mi pomoże. I niech wpisze w Google frazę: najlepiej wyłożony plan. Far Cry New Dawn. I niech mi, kurwa, pomoże, bo przecież ja, kurwa, oszaleję. Zaraz wracam. Kurwa! Pierdalaj. Gdzieś.